Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku. A dzisiaj o tym, jakie rady bym dał sobie dwudziestoletniemu sobie, dokładnie rzecz biorąc. I teraz dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, dlaczego nagrywam ten odcinek? Bo zauważyłem, nie ukrywam, że takie posty cieszą się popularnością, przede wszystkim na Instagramie, gdzie czasami jakieś karuzele czy jakieś rolki właśnie w ten sposób zatytułowane, no, zbierają powiedzmy duże zasięgi, są lajki, są share'y. I oczywiście nie robię to dlatego, żeby ten podcast nie wiadomo jak się wybił, bo nie sądzę, że się mocno wybije, ale po prostu rozumiem, że to dla osób właśnie dwudziestokilkuletnich może, czy może jeszcze nastoletnich, to mogą być faktycznie dobre wartości. I teraz druga rzecz, która jest mega istotna. Ja staram się żyć tak, że niczego nie żałuję. I uważam, że te wszystkie rzeczy, które popełniałem, one były potrzebne, żebym stał się tą osobą, którą jestem teraz. Żyję w takim przeświadczeniu, że jestem najlepszą wersją siebie. I nie chciałbym się cofać w czasie. Nie chciałbym niczego zmieniać, bo możliwe, że teraz bym był innym człowiekiem. A staram się po prostu cieszyć się z tego, jakim jestem teraz. Więc te wszystkie rzeczy, o których dzisiaj będę mówił, nie chcę ich mówić w formie żalu, bo wiem, że po prostu bez nich nie byłbym tym człowiekiem, którym jestem teraz. Ale na pewno to mogą być dobre rzeczy dla kogoś, kto właśnie na przykład ma teraz nastolatkiem jest, czy ma 20 lat, czy 20 kilka, czy nawet szczerze, to nie ma znaczenia. No bo jak masz 30 lat, czy 40 lat, to możliwe, że po prostu dopiero teraz właśnie dochodzisz do tych pewnych rzeczy później niż ja, tak? Ktoś może powiedzieć, okej, że ja doszedłem teraz do tego, mogłem 10 lat temu. No nie, no ja potrzebowałem swojego czasu, mogą być ludzie, którzy potrzebują swojego czasu, więc to kolejna zasada gdzieś, którą trzeba się trzymać, że na nic nie jest za późno i nawet jak ktoś się przebudzi mając na przykład 40 lat, to no to co? No to nadal ma kilkadziesiąt lat życia, które może w jakiś lepszy sposób gospodarować. Zresztą dzisiaj nagrywając ten podcast, ja mogę go odsłuchiwać za 5 lat, za 10 i też stwierdzę, że co miałem w głowie, że jakie głupoty gadałem, więc chyba na tym też polega rozwój, że całe życie, kiedy się rozwijasz, kiedy robisz jeszcze duże progresy, jeśli chodzi o swoją świadomość, to zawsze się cofając widzisz, że okej, to można było coś lepiej robić, czy inaczej coś zacząć. Dobra, ale przechodząc do konkretów, To, co przede wszystkim chcę powiedzieć, że to są szczere porady i nie takie trochę z dupy wyjęte, że gdzieś tam przeczytane, tylko na konkretnych przykładach. Tak myślę, żeby też osoba, która tutaj jest po drugiej stronie, mnie słucha, czyli ty, zwracam się bezpośrednio, żebyś mogła, czy mógł przełożyć to na swoje po prostu życie, jakby się zastanowić. Bo ja zdaję sobie sprawę, że nikt to nie ma takiej chyba osoby na świecie, która usłyszy jakąś poradę, wskazówkę za pierwszym razem i stwierdzi, okej, zaklikało, no faktycznie coś muszę z tym zrobić, nie? No czasami jednak potrzebujemy coś usłyszeć 5, 10 albo 100 razy. No ale może a nuż, może to coś już słyszysz od kogoś już wcześniej to było i teraz kolejny raz ode mnie i faktycznie zastanowisz, że okej, dobra, muszę coś z tym zrobić. Dobra, przechodzimy do konkretów po tym przydługawym i nudnym pewnie wstępie. Okej, pierwsza rzecz to jest z pieniędzmi oczywiście. Ja nigdy nie miałem problemu z zarabianiem pieniędzy, ale też nigdy nie miałem problemu z wydawaniem pieniędzy. I jako gówniarz 19-20-letni zarabiałem zdecydowanie więcej niż rówieśnicy czy starsi ludzie. Dosyć szybko awansowałem w pracy i nie miałem kompletnie wiedzy finansowej. Nigdy nikt mi nie wpoił do tego mojego łba, żeby odkładać pieniądze, że odkładanie pieniędzy na inne konto zdecydowanie na przykład może mieć lepsze rezultaty. Tak więc pierwsza porada to jak dostajesz po prostu pensję, to zacznij odkładać. Według książki Najbogatszy człowiek w Babilonie, to jest taki fundament, uważam, edukacji finansowej i każda osoba, która zaczyna swoją pracę, powinna ją przeczytać. Tam jest napisane 10% swojej wypłaty. Jeśli jesteś w stanie to 10% chociaż odkładać, to odkładaj. Jak po jakimś czasie stwierdzisz, że to jest za mało, to odkładaj więcej, ale na pewno nie mniej niż 10% na inne konto. Albo jeszcze jest jedna opcja, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy straszeni zabieraniem gotówki, bankami, w ogóle wszystkim. Wypłacaj po prostu sobie te 10% i odkładaj w koperty jakieś. Jedną z takich metod jest, że po prostu robisz sobie kilka kopert na różne cele. No i na przykład zarabiasz 4000 zł, odkładasz 400 zł, wypłacasz je z banku i te 400 zł na kilka kopert rozkładasz. Jest jakaś opcja, no ale minimum przelewaj na inne konto. To nie może być konto, z którego masz wszystkie inne wydatki. I po prostu, czy jest drugi krok w tym wszystkim? Co robić dalej z tymi pieniędzmi? Bo już pewnie część osób się zastanowi, ok, ale co mam z nimi robić? Nie, nic.
To jest kolejny gdzieś tam etap twojej edukacji finansowej, inwestycyjnej, ale to, co jest najważniejsze, uważam, w życiu, ja do tego momentu doszedłem, że jak masz poduszkę finansową odpowiednią, to lepiej się czujesz i łatwiej ci podejmować wszystkie decyzje. Im większa ta poduszka, tym lepsza. Nie ma czegoś takiego, że jest minimalna albo maksymalna, uważam. Pieniądze i obojętnie czy jest inflacja, czy nie ma inflacji, po prostu warto mieć. Jeśli chcesz, nie wiem, kupić sobie później nieruchomość, czy coś, co uważasz, że chcesz chronić swój kapitał, spoko, jeśli taka jest twoja decyzja, okej. Ja uważam, że nie, bo no jednak większość takich inwestycji to jest po prostu trudno zbywalna i po prostu uważam, że warto mieć swój kapitał. Czy to będą dolary, euro, nieważne, ale coś, co możesz w każdej chwili spieniężyć, nie wiem, coś się stanie, masz jakiś dodatkowy fundusz. Dzisiaj odcinek nie o tym, są na pewno mądrzejsze też osoby, które mogą ewentualnie podpowiadać o inwestycjach, ale tu też takie zastrzeżenie, zawsze inwestuj w rzeczy, w które się znasz. Jeśli nie wiesz, co inwestować, to nie szukaj na Instagramie <laughs> ludzi, którzy mają ci podpowiedzieć, bo wszystkie instrumenty, obojętnie czy to są nieruchomości, giełda, nie wiem, kryptowaluty, złoto, zegarki, na tym trzeba samemu się znać. No nie przelewam pieniędzy tam, gdzie po prostu się na tym nie znam. A znasz się na czym? Na banknotach się znasz? No wiesz, co robić z banknotem, więc je można trzymać i są łatwo zbywalne w razie czego. I w sumie rzecz związana z tym, nie muszę tego jakoś osobno mówić, pozostawaj na tym samym poziomie życia najdłużej jak potrafisz. No naprawdę większość ludzi, i to jakby nie tylko ja, to wciąż się dzieje, popełnia ten problem, że właśnie zaczyna więcej zarabiać, no i upgrade'uje sobie różne rzeczy w życiu. Od telefonów, komputerów, po samochody, po ciuchy, perfumy, wycieczki, już nie mówiąc o takich stałych kosztach typu mieszkanie. No jakby, żeby daleko tego ci nie tłumaczyć, no większość zdecydowana ludzi, która wygrywa na loterii, bardzo szybko niestety zostaje bankrutami. I takie historie można znaleźć w internecie, one są faktycznie prawdziwe. I ja znam mnóstwo przypadków ze swojego życia, znajomych, którzy nagle zaczęli więcej zarabiać i zaczęli po prostu <laughs> proporcjonalnie do swoich zarobków, proporcjonalnie więcej wydawać, mieć kosztów stałych, na przykład comiesięcznych właśnie z tytułu na przykład wynajmu jakiegoś większego, droższego mieszkania. No i później nagle się okazało, że te przychody przestały tak przychodzić jak wcześniej, a koszty zostały, no i wracali do sytuacji wyjścia. I oczywiście tu znowu trzeba mieć balans, trzeba korzystać z życia i to już w sumie jest punkt drugi, czyli inwestuj, ale nie w rzeczy materialne, tylko w przeżycia. Przeżycia to mogą być podróże, to mogą być jakieś hobby, Ale właśnie nie samochody, no chyba że samochody są jakąś mega twoją pasją i również chcesz jeździć na jakieś zloty, poznawać innych ludzi, to rozumiem, ale nie jeśli to jest tylko twoje narzędzie typu, że chcesz dojeżdżać do pracy. Już nie mówiąc o tym, że jak najdłużej tak naprawdę, bo auto to jest jedna z takich największych skarbonek, uważam, większości ludzi, którzy mało zarabiają, bo ubezpieczenie, paliwo plus sama eksploatacja jakiejś naprawy to po prostu najczęściej bardzo duży procent budżetu zabiera, więc im dłużej możesz, tym jeździ rowerem, tramwajem i to mówię serio. I może ja uwielbiam akurat jeździć i mi to często poprawia humor, ale niekoniecznie kupowanie na przykład auta za 30 tysięcy, kiedy twoja wypłata jest 3 czy 4 tysiące, jest dobrym pomysłem. Nawet jeśli na to auto sobie odłożysz, no bo może się okazać, że te 30 tysięcy to na przykład całą swoją poduszkę finansową, za którą byś przeżył rok czy dwa, nagle się pozbywasz. Czyli to jest ten punkt drugi, inwestuj w przeżycia. Dlaczego jeszcze może zaargumentuję, dlaczego przeżycia? Bo często w tych przeżyciach będziesz poznawać innych ludzi. I teraz to jest punkt trzeci. Co robić w tym wieku 20-30 lat? Poznawaj jak najwięcej innych ludzi. I jednym z takich oczywiście pomysłów jest na przykład posłuchanie odcinka, który nagrałem, także zachęcam, o poznawaniu innych ludzi. Tam kilka sposobów przedstawiłem. Jeśli cię nie zachęciłem do tego, żeby go odsłuchać, to tylko ci przytoczę chociażby jeden z moich przykładów życiowych. Kiedy ja odkryłem skoki spadochronowe i zacząłem skakać, to nagle się okazało, że tam naprawdę jest sporo fascynujących ludzi, dlatego że na przykład skoki nie są tanie i raczej ciężko sobie pozwolić na przykład pracując na jakimś zwykłym etacie, więc najczęściej tam są jakieś osoby, które mają firmy, które mają swoje samoloty, swoje sprzęty. No i głowa się zaczęła otwierać, poznawać nowe kontakty, nowe możliwości. A jak wiemy, kim się otaczasz, takim się też trochę stajesz. Jeśli cię zamkną w pokoju z 5 milionerami, to najprawdopodobniej w najbliższym okresie czasu też będziesz tym milionerem. No tak to działa. Zdecydowanie jest łatwiej. Jeśli będziesz w pokoju z 5 imprezowiczami, którzy co tydzień zalewają pałę w piątek, sobotę i niedzielę mają kaca, w poniedziałek idą do roboty, no to prawdopodobnie w twoim życiu dużo się nie zmieni, więc zachęcam odcinek jak poznawać innych ludzi. Zachęcam ten podcast. No i to jest ten trzecia rzecz, którą bym sobie powiedział osobie, która ma 20 lat. Jeśli ciągle się otaczam, ciągle jestem w tym samym pudełku tych samych ludzi, to po prostu ciężko o rozwój. I punkt czwarty, trochę nawiązując właśnie już też do tego otaczania się tymi ludźmi, Istnieje życie poza etatem i to jest mega istotny punkt, ponieważ ja kiedyś, tak jak powiedziałem, miałem bardzo dobrą pracę na etacie i trochę poza nią życia nie widziałem, w sensie takim, że bardzo się poświęcałem, dobrze mi szło, dobrze zarabiałem, miałem jakieś kolejne awanse, liczyłem na jeszcze kolejne awanse i przez to uważam, że gdzieś mogło mnie jakieś już szybciej szanse omijać. Nie chciało mi się podejmować ryzyka, to mnie troszeczkę rozleniwiło do jakichś większych ambicji. No a jak się skończył mój ten etat w korporacji, także w końcu mi zaczynali podkładać różne, jakby to powiedzieć, świństwa pod nogi. Chcieli mnie się trochę pozbyć, dużo zarabiałem, łatwiej było kogoś nowego awansować i dać mu jakąś tam podstawową pensję. Koniec końców ja byłem w takim wieku, że stwierdziłem, że ja tu się z nikim nie będę boksował, jednak może spróbuję czegoś innego i sam się zwolniłem po prostu, więc nie byłem przymuszony do tego, dostałem jeszcze jakąś tam odprawę, się dogadałem i nie miałem niczego w zanadrzu. Mogłem sobie na to pozwolić, bo nie miałem jakichś super wydatków. Miałem oszczędności mimo wszystko po tych kilku latach etatu, więc jakby tego się kompletnie nie bałem. No a jeszcze spróbowałem akurat czegoś nowego, wyjechałem za granicę, więc jakby kompletnie swoje życie trochę wywróciłem o 180 stopni, bo wyjechałem, tam zacząłem zupełnie w innej branży pracować, poznać nowych ludzi, nowy język, no bo dopiero tak naprawdę jak wyjechałem do Anglii, to faktycznie ogarnąłem ten język angielski, a w Polsce to było takie zawsze brzdąkanie. No i to mi strasznie zmieniło, więc jakby czasami tak jest potrzebne dojść do jakiejś ściany. Ja zawsze też powtarzam, że albo potrzebujesz inspiracji właśnie innych osób, albo desperacji. No ja stwierdziłem, że nie będę się z nikim tam boksował. Zaskoczyłem niektóre osoby, a niektórym pewnie to poszło na rękę, że odszedłem, ale to była jedna z najlepszych moich decyzji w życiu, że odciąłem się od tego i już nigdy więcej później na etat nie wróciłem. Więc no i było to już dawno temu. Także na pewno to była dobra decyzja. Ale podsumowanie tego punktu, że obojętnie jaki etat, obojętnie nie byłby świetny, to pamiętaj, że wciąż jesteś tylko jakąś liczbą, cyferką w Excelu i no nie jesteś osobą nie do zastąpienia. I naprawdę to nie jest tak, że tylko mówię przez pryzmat siebie, ale znam dużo przykładów, nawet w rodzinie siostra, która zwolniła się po 18 latach chyba na jednym etacie. No takie już powoli też są czasy, że coraz mniej jest właśnie osób, które potrafią całe życie żyć przywiązani do jednej pracy, albo nagle pracodawcy coś się zmieniają, także nigdy nie wiesz, wciąż jesteś tylko niestety pracownikiem, a nie wspólnikiem w jakiejś firmie, więc ja uważam z perspektywy czasu, Że oczywiście nie żałuję tego, że nie wiem, zostawałem na nadgodziny, że się starałem, ale jednak po pracy już nie powinno się myśleć o pracy, jeśli to nie jest twój biznes, tylko kompletna odcinka i poszukiwanie jakichś właśnie własnych możliwości, inspiracji, poznawanie tych nowych ludzi, a nie myślenie tylko o tym, ok, jutro znowu idę do pracy i trzeba zrobić to, to i to, bo to nie jest twoja firma, a zwłaszcza w korporacji. Myślę, że to jest taka jedna z ważniejszych rad. Nie starać się, to nie o to chodzi, żeby się nie starać w pracy, robić jak najwięcej maksymalnie w tym swoim czasie, ale wracasz do domu i kompletna to jest odcinka i dopiero za kolejnych 16 godzin, kiedy idziesz znowu na drugi dzień, zaczynasz ewentualnie myśleć znowu o tej pracy. Ale po prostu nigdy nie wiesz, kiedy nagle się odmieni komuś tam wyżej w tej twojej strukturze, więc dopóki nie jesteś właścicielem tej firmy, to tylko rób tak naprawdę to, co musisz i nie więcej. Możesz się ze mną nie zgadzać, możesz się ze mną zgadzać. Daj znać, chętnie posłucham twojej opinii. No i dziękuję bardzo za wysłuchanie do końca. Jeśli to ci się podobało, jeśli widzisz w tym jakąś wartość, to każde udostępnienie, każdy like, a każda ocena mi daje znać, że to było przydatne. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.